Cześć kochani, witam Was w kolejnym materiale. Dzisiaj Honda Civic, popularne U F O i jej zmatowiałe reflektory. Zestaw, który wykorzystaliśmy do odnowienia lamp, to ten sam zestaw co przy Fordzie Focusie, z tym, że taka mała różnica, użyliśmy papierów ściernych z, z jakiejś aukcji z Allegro, tak, gotowych krążków na maszynę polerską, na rzep od gradiacji osiemset do trzy tysiące. I tutaj ma uwaga, że ten komplet, który otrzymujecie, nie starczy na całe, że tak powiem, cały przód te, tej Hondy Civic. Starczy Wam na lampy, tak, prawą, lewą, ale nie na ten przedni pas. I tutaj będziecie mogli zauważyć, że po prostu ten papier się zużył i, i do końca nie udało nam się ściągnąć tej warstwy, więc tutaj trzeba będzie to poprawić o tego klosza na środku, tego pasa przedniego, ale na pewno lepiej się pracuje, tak, wygodniej na tych krążkach. Poza tym co, dwie pasty Kocha ósemka i wykończeniowa Menzerny trzy tysiące. Tak więc ten sam zestaw co, co przy Fordzie. Tutaj przy, przy pracy tymi papierami, no to musicie po prostu tą pierwszą warstwę dobrze wypracować, zedrzeć tak, żeby się w ogóle nie szkliła, jak będziecie pryskać wodą, to żeby nie było żadnego połysku. Jak jest lampa całkowicie zmatowiona, to znaczy, że dobrze żeście wykonali to, że tak powiem, pierwszą część zadania. To tą pierwszą warstwę musicie ją dokładnie zetrzeć. Co do samego nakładania pasty, no to jeśli macie nowe pady, to warto je najpierw nawilżyć właśnie pastą, czyli tą pastę wetrzeć w, w pad, a później dopiero tą właściwą ilość pasty nałożyć na, na pad i pracować. Pastę użyliśmy tutaj tak jak przy Fordzie, czyli Koch ósemka i, i Menzerna finiszowa trzy tysiące z czarnym miękkim padem, a Koch z tym żółtym, takim powiedzmy średnio tnącym. Wielkość no to siedemdziesiąt pięć milimetrów, tak żeby wygodnie się Wam pracowało, większych nie polecam. Lampy są Hondy dość wąskie, więc większy pad będzie Wam się gorzej pracowało. Obroty, tak jak przy tej polerce Masnera, no to czwarty, czwarty, piąty bieg, mniej więcej te obroty. Co do zabezpieczenia tego, no to nałożyliśmy wosk Goline, twardy wosk, ale prosty w nałożeniu, powinien tą lampę i ten zabieg wzmocnić i, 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 że tak powiem, wydłużyć żywotność tego zabiegu. Jeśli się podobało, to zachęcam do subskrybowania i co, trzymajcie się do następnego razu, cześć!